Miałem okazję rozmawiać <clears throat> z pastorami z Białorusi niedawno. I mówią, nie, u nas jest wolność. Jak tylko nie krytykujesz władzy, to ci się nic nie stanie. Zobaczcie, sowieckie rozumienie wolności. Inkwizycyjne rozumienie wolności. To nie jest polskie. To nie jest polskie! To jest polskie rozumienie wolności. Możesz odważnie mówić, co myślisz. Możesz głosić prawdę Słowa Bożego. To jest polskie rozumienie wolności. I do tego mamy naszych braci zachęcić. Mamy obudzić w narodzie znowu. Słuchajcie, gdzie myśmy zaszli? 2,5 tysiąca, czy prawie 3 tysiące procesów, że komuś się wydawało, że jego uczucia się zgubiły w kolejce w hipermarkecie? I prokurator, i sąd? 2,5 tysiąca w 10 miesięcy, czyli można przyjąć, że w ciągu roku 3 tysiące. To nie jest polskie, to jest ruskie! To jest katokomuna, a nie polski duch wolności. Musi to wreszcie do narodu dotrzeć. Albo sczeźniemy jako naród. To jest oczywista oczywistość.